Siemaneczko, dzień dobry, mysie pysie. <clears throat> Dzień dobry, co tam? Dobra. Czeki! Co chciałbyś porobić? E, spędźmy trochę czasu, później też skorzystajmy z tego biletu wycieczkowego.
うーん。
Robię się senna. Kurde, tylko że ja prezentów za bardzo... Właśnie, będziecie musieli mi pomóc tutaj z prezentami.
ねえねえ。
Więc chodźmy gdzieś, gdzie jest dobry przepływ powietrza. Pewnie dobrze by było tam spać. Jasne, oczywiście. Poszliśmy do parku, a ja spędziłem czas na pogawędkach z Chiaki, zanim zasnęła. Wygląda na to, że Chiaki i ja zbliżyliśmy się do siebie. Czy chcesz dać... Bo oczywiście, dajmy jej tutaj prezencik. Tylko że... Co jej tutaj dać? Znaczy pewnie coś związanego z grami, widzowie. Pytanie, czy ja coś takiego mam. Nasiona, nie. Kaftan królowej. Ten ręcznie wiązany kaftan był noszony przez genialną magię królową Teruko. Nie sądzę, żeby to było coś, czym Chiaki by się zachwycała. Funbox, najnowsza domowa konsola. O! I to jest coś, co jej się spodoba pewnie. Spodoba ci się. Co? To wygląda zabawnie. Pobawię się na różne sposoby tym, z tym, kiedy wrócę do pokoju. Dziękuję. Hmm. Znowu buja w obłokach, jak zwykle. Hmm. Mm.
ごめん。
A, wybacz, zasnęło mi się. Dałem ci kurwa konsolkę, a ty zasypiasz w tym momencie? No co to za zniewaga, kuźwa. Konsolę jej dałem. Stojąc, imponujące. Nie wysypiasz się? Hmm, gdy gram, czasami zdarzy mi się zapomnieć o śnie. A dodatkowo ja ci dałem jeszcze kolejną konsolkę, świetnie. Czasami zapominam nawet o oddychaniu. To niedobrze. Jak można zapomnieć o oddychaniu? Poza tym ostatnio mam koszmary. Wczoraj miałem zły sen, więc trochę się bałam. Mogę zapytać, o czym był ten sen? Właśnie ona jako... Uwaga, spoilery, spoilery! Natomiast ona, jako sztuczna inteligencja, to normalnie spała i miała sny. No więc to był sen o Ao Oni. Hmm?
えっと。
Statua na wyspie Jabberwock zmieniła się w starego, wysokiego człowieka z fioletową skórą. Ej, była taka chyba giereczka, nie? Bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Gdzie śledził nas taki fioletowy gostek. On miał chyba takie jedno wielkie oko. Nie wiem, tak, tak pamiętam to jak przez mgłę. To pewnie dlatego, że w tamtej grze wszystko może się zamienić w tego potwora. Im więcej o tym myślę, tym bardziej ta sytuacja przypomina mi dziwną grę akcji. Może niedługo sami się w niego zamienimy? A o, oni to gra, racja. Jakiego typu gra to jest? A co ważniejsze, naprawdę lubisz gry, co Chiaki? Hm, jakby to ująć, lubię je, ale gry to moje życie. A może życie to gra? Wow. Ej, moi drodzy, bo ona mówiła tę kwestię w momencie, kiedy em, nawet prowadziliśmy główny wątek fabularny i w momencie, gdyby się do niej podeszło, to jest chyba jedna z pierwszych kwestii. Pierwsza albo jedna z pierwszych.
No i tutaj jakby już nam zdradza troszeczkę, w sensie, no tak, tak o, rzuca to. Ale no. Gry to moje życie, a może życie to gra.
でもね。
Tak czy siak, to kolejny z powodów, dla którego zabijanie nie powinno być dozwolone. To nie jest gra. Jeżeli nie bawisz się przy niej dobrze, tu nie chodzi o wygraną czy przegraną. Masz rację. To nie musi oznaczać, że gry mają mieć szczęśliwe zakończenia, ale powinno się coś wynieść z grania. Jest dużo dziwnych gier, ale są sposoby, aby dobrze się bawić nawet przy nich. Dlatego właśnie dziwaczne gry są zabawne. Możesz je przejść, jeżeli będziesz się starał jak tylko potrafisz. <laughs> Jak można się spodziewać po ostatecznym gamerze? Ja bym pewnie się poddał.
えっと。
Chociaż, jeżeli mam być szczera, jest jeden gatunek gier, w którym nie jestem dobra. Rozumiem. Jaki to? Mm, nie powiem. R- rozumiem. Czy ma jakiś powód, przez który nie chce mi powiedzieć? Hmm, cóż, wydaje mi się, że przez samą rozmowę z Chiaki zaczynam lepiej ją rozumieć. To chyba na razie wystarczy. Okej, mamy fragmencik nadziei, my się pysia. Robię się senna.
ねえねえ。
Więc chodźmy gdzieś, gdzie jest dobry przepływ powietrza. Pewnie dobrze by było tam spać. Hmm. Poszliśmy do parku, a ja spędziłem czas na pogawędkach z Chiaki, zanim zasnęła. Wygląda na to, że Chiaki i ja zbliżyliśmy się do siebie. Czy chcesz? Oczywiście, dajmy jej prezent, tylko pytanie teraz, czy jej się spodoba? Yy... Ta, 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 ta... Ta giereczka, tylko że planszowa. Dobra, tutaj mamy funboxa. I gra planszowa Go. Czarno-białe kamyczki używane do gry Go. Ta gra była odpowiedzialna za spopularyzowanie wielu koncepcji strategicznych. Czarno-białe kolory również mogą wywoływać rozpacz. To niedobrze. No ale dobra, dajmy jej to.
ねえねえ。
Dajesz mi to? Dzięki, będę o niego dbała i go używała. Hmm, czy ona znowu zasnęła? Hej, skoro jesteś taka śpiąca, to może wróć do swojego pokoju i odpocznij.
おはよう。
A nie trzeba, skoro już tu jesteś, pogadajmy. No i bardzo dobrze.
は
Jeżeli poddasz się na tym etapie, nigdy nie pokonasz władcy ciemności Mundusa. You are dead, to jedyne, co ci się pokaże. Ona połowicznie śpi.
あ。あれれ？
Nie wierzę, że nie załapałeś mojego nawiązania do gry Devil May Cry. Hej, jeżeli się nudzisz, to może gdzieś pójdźmy, może się obudzisz, jeżeli pójdziemy na spacer.
うーん。
Chcę pójść do jakiegoś fajnego miejsca. Fajne miejsce, o kurewa. Fajne miejsce. Do parku? Może do parku. Supermarket albo... Albo park, widzowie. Lotnisko pewnie nie. Um... Jesteśmy już w sumie w parku Jabberwock, więc chodźmy do supermarketu. Może chodźmy do supermarketu. Lubię potrącać zombie deskorolkami i wózkami inwalidzkimi. Chociaż piła jest najsilniejsza.
Wink Kaczka.
What?
Dwa złote. W tym donate chcę się tylko pofleksować, że mam cosplay Chiaki waifu.
Okej, dzięki ślicznie za donajcika. W sumie dużo z tych zdjęć w cosplayach umieszczacie na, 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 na tym, na Discordzie. Ostatnio widziałem. Kogo byłby najtrudniejszy cosplay do zrobienia?
Nekomaru robota. Jestem ciekaw, jakby ktoś zrobił cosplay Nekomaru robota. Chociaż piła jest najsilniejsza. To brzmi fajnie, więc mi pasuje. Nie bardzo wiem, co to oznacza, ale skoro jej pasuje. Chiaki i ja udaliśmy się do supermarketu. Chodziliśmy i rozglądaliśmy się po alejkach, ale nic nie kupiliśmy. To miejsce ma ogromny wybór wszystkiego przez swój rozmiar. Ozdoby świąteczne, bambusowa trawa na Tanabate. Co to jest, widzowie? Możecie mi napisać. To miejsce ma dosłownie wszystko. Hmm, co się stało, Chiaki?
I buczki.
Co to? To słodycze.
Dwa złote.
Te słodycze wyglądają uroczo.
Hej Urhara, jak tam dzionek, bo...
A, to są słodkie ryżowe krakersy na Dzień Kobiet. A rany, to miejsce ma naprawdę wszystko. Rozumiem, czyli to są słodkie ryżowe krakersy. Jesz je podczas Dnia Kobiet, wiedziałaś? Czym jest Dzień Kobiet? He? No wiesz, jest to ósmego marca, jesteś dziewczyną, nie świętowałaś tego z rodziną? Mm. Ach, cholera, pewnie ma swoje powody, aby nie wiedzieć, ale... Ej, i tutaj gdzieś tam możemy już powolutku podejrzewać, że coś jest kurde nie tak. W sensie, tak jak wcześniej mówiła, że gra to życie, że życie to gra, że to... Jakoś to ujęła tak w słowach, że możemy... No, że moglibyśmy cokolwiek tam podejrzewać. E, wybacz, zapomnij o tym, co powiedziałam. Po- powiedziałem. Ja, ja, Hajime.
ううん。
Nic się nie stało. Ja miałam rodzinę mojego ojca. Ty miałeś ojca? Więc twoja matka... Nie, nie powinienem o to pytać.
ねえねえ。
Hej, hej, więc czym jest ten Dzień Kobiet? Miała ojca, czy jej ojcem jest... W sensie... To może być... No, no... Czekaj, kto dokładnie ją stworzył? Chihiro? Nie, bo... Nie ma Makoto. W sensie, kto dokładnie ją stworzył? Weźcie, napiszcie. Więc czym jest ten Dzień Kobiet? W Japonii trzeciego marca odbywa się festiwal... E, w Japonii trzeciego marca odbywa się festiwal lalek. Lalki ustawione są tak, aby móc się modlić o zdrowie i sukces kobiet. Wtedy zjada się rzeczy takie jak słodkie krakersy ryżowe oraz smoczy w różnych kolorach. Rozumiem. Niesamowite, Hajime, dużo wiesz. To nic wielkiego, naprawdę. Nie uważam, że każdy powinien to wiedzieć, ale... Ale żeby Chiaki nie wiedziała o Dniu Kobiet i jaką przeszłość ma Chiaki. Przyjemnie jest chodzić z kimś w różne miejsca. Co więcej, uczysz mnie wielu ciekawych rzeczy. Hej, następnym razem też gdzieś pójdźmy, okej? Ta, powtórzmy to. Złożyliśmy tę obietnicę i opuściliśmy supermarket. Muszę pomyśleć, gdzie mogę zabrać Chiaki. Jakieś miejsce, które ją uszczęśliwi. W ogóle teraz sobie tak pomyślałem, nie? No bo y, formalnie Junko chciała, żeby jej świadomość z gry została przetransportowana do świata rzeczywistego i żeby zajęła czyjś, czyjeś ciało, nie? Czyli jakby dali czyjeś ciało, nie? I zastąpili świadomość tego kogoś świadomością Chiaki, to Chiaki by sobie łaziła po świecie rzeczywistym, widzowie. Spędźmy razem tutaj czas, tylko teraz będzie problem z prezencikiem. Może powinienem był najpierw coś kupić. Robię się senna, ty cały czas robisz się senna. Więc chodźmy gdzieś, gdzie jest dobry przepływ powietrza, pewnie dobrze by było tam spać. Okej, ej, poszliśmy do parku, a ja spędziłem czas na pogawędkach z Chiaki, zanim zasnęła. A, dobra. Myślałem, że od razu się jakaś scenka odpaliła bez prezentu. Oczywiście bez prezentu nie przejdzie to. Um, energet... A może nie mamy energetyka. Świetnie. Suszone kawałki czekolady. Może ona serio jakieś kawałki czekolady z małą niespodzianką, suszoną wołowiną. No nie wiem, czy się to... Hmm. Triki i ciekawostki. O! Gruba książka, która zawiera wskazówki i kody do każdej wydanej gry. No i zajebiste, widzowie. Mamy to, mamy prezent idealny dla Chiaki. <gasps> Czy to nie jest rzadki item? Tak, dla ciebie. Specjalnie mam, nawet jutro dostaniesz kolejny. To się wydaje trochę, czuję, że może to podnieść flagę. What? Serduszka nawet, <laughs> nawet wyskoczyły. Okej. A nawet mam dwa takie same. Jutro będziesz jeszcze bardziej zachwycona. Za każdym razem nie mogę uwierzyć, jak szybko zasypia w tak krótkim czasie. Samuraj, słupek ogrodzeniowy, a nie popychaj go, to niedobrze. Pan Powers, oskarżony. Czy ona ma scenę o jakiejś grze? Nie mam zielonego pojęcia, jaki to gatunek po tym, co mówi.
ごめん。ね
Ej, nic mi nie mówi to, co w tym momencie powiedziała. Z czego to było? E, wybacz, m, chyba znowu zasnęłam. Czy grałaś w grę wideo nawet we śnie? Tak, nawet fajna gra detektywistyczna. Rozumiem, lubisz tego typu gry. Mogę grać we wszystko, mój zasięg to nawet Space In... Mogę gra... Mój zasięg to nawet Space Invaders do jakiegoś nowego Battlefielda. A, lubię też gry symulacyjne. Aktualnie preferuję gry strategiczne, takie jak Heroesy Trójka. Wow! Czy jaki plusuje, ale w czasie rzeczywistym też mogą być.
えねえ。
Więc gdzie się dzisiaj wybieramy? Tak, um, może chodźmy dzisiaj na rancho? Nie przepadam zbytnio za zwierzętami. He? Naprawdę?
うーん。
Są ciepłe, gdy ich dotykasz, wiesz? To trochę przerażające. Ciężko przewidzieć, co zrobią dalej.
あのね。
Lepiej czuję się w grach, które wykorzystują precyzyjne obliczenia, gdzieś, gdzie o sukcesie i porażce decydują liczby. Ale mam problem z grami, gdzie trzeba utrzymywać relacje z postaciami i zgadywać, co czują. Rozumiem. Może to ma coś wspólnego z jej wychowaniem. Nie chcę robić rzeczy, których Chiaki nie lubi, ale zostawienie jej samej też nie jest dobrym pomysłem. A może popatrzymy na zwierzęta z daleka? Te na ranczu są przyjazne, możesz nawet spróbować je dotknąć. Hmm, okej.
と、思うよ。
Jeśli nauczysz mnie masy rzeczy, to będzie okej. Chyba. Czy ona na mnie polega? Jeśli tak, to trochę mnie to cieszy. Chiaki i ja udaliśmy się na rancho. Okej, i tak oto spędziliśmy czas z... Czy to jest tukan? I kruwa. O M G, to krowa! Tak, to krowa, Chiaki. To może być trudne. Hmm, może powinnam spróbować ją dotknąć. Tak, dotknij. Tylko żeby cię nie kopnęła. Chiaki powoli podeszła do krowy i ją pogłaskała po plecach. Krowa się tym nie przejęła i dalej w milczeniu żuła trawę. Wow, naprawdę jest ciepła! No, tak, ponieważ żyje.
ふーん。
Rozumiem. Masz rację. No i serio, teraz jak już wiemy, że Chiaki nie istniejesz, to... To można dużo rzeczy podejrzewać. W przeciwieństwie do ludzi, zwierzętom nie przeszkadza bycie dotykanym, co ułatwia im, co ułatwia mi sprawę. Gdy dotkniesz osobę, coś się rodzi z tej interakcji, prawda? Wstręt, oczekiwanie i inne takie. Trochę mnie to stresuje, przez to wydaje mi się, że lepiej będzie nie robić nic niepotrzebnego. Lepiej będzie zostać niewinnym obserwatorem tak długo, jak to możliwe. Uczucia Chiaki są trochę dziwne, ale rozumiem, o co jej chodzi. Mam nadzieję, że pewnego dnia będzie mogła dotykać ludzi, nie tylko krowy. A jak chcesz, możemy wydoić tę krowę. Jestem pewien, że świeże mleko jest bardzo smaczne.
ねえねえ。
Wydoić krowę? He? Em, wiesz, że mleko pochodzi od krów, racja? Co masz na myśli od krów? Mleko to mleko, co nie? No wiesz, gdy pociągniesz za wymiona krowy, wyleci mleko. Wystarczy jedna krowa, aby dostać tyle mleka, ile chcesz. Ile chcesz? Ale gdy rozetniesz butelkę mleka, wyleci krowa, co nie? Co nie? Co? Co ty gadasz? I zacznie tańczyć, tak? Wiedziałam, to musi być ta polska kład. Poważnie, czy ty... Czy ona ty... Ja nie rozumiem. Wyjaśniłem ci, jak, jak działa mleko, dlaczego ona tak wielu rzeczy nie wie, czy jak jest pełna tajemnic.
うーん。
Robię się senna, ty cały czas jesteś senna, więc chodźmy gdzieś, gdzie jest dobry przepływ powietrza. Jasne, mysiu pysiu. Poszliśmy do parku, a ja spędziłem czas na pogawędkach z Chiaki. Hmm, wygląda na to, że Chiaki i ja zbliżyliśmy się. Dajmy jej w takim wypadku prezent. I dajmy jej, mysie pysie, kolejne te triki i ciekawostki. Najgorsze jest to, że zostanie mi jeden fragment nadziei do zdobycia, a nie wiem już, jaki prezent jej dać, więc pewnie sobie coś tam polosujemy.
あのね。
Skąd wiedziałeś, że tego chcę? Bo widziałem, jak zareagowałaś wczoraj na ten sam przedmiot. Jestem całkowicie zaskoczona, nigdy nie spodziewałem się, że będziesz miał tak niesamowitą tajną umiejętność. Wczoraj ci dałem to samo, misiu pysiu. Dziękuję ci, sprawiłeś, że jestem naprawdę szczęśliwa.
ねえねえ。
Cieszę się. Hej, hej, gdzie chcesz y, dzisiaj iść? Pierwszy raz widzę, żeby Chiaki wyglądała ta, na tak zainteresowaną i nawet nie śpi. Może nie mogła się doczekać? Pomyślmy, dlaczego nie sprawdzimy magazynu w starym budynku? Może znajdziemy coś ciekawego? Na przykład Sokoban to fajna gra. Stara gra logiczna, gdzie trzeba popychać pudełka na konkretne miejsce. O, rozumiem.
出発。
No to przekonajmy Monomi, aby dała nam pozwolenie na wejście do magazynu.
Chiaki podekscytowała się i po przekonaniu Monomi dostaliśmy się do magazynu.
うーん。
Okej. Hmm, nie ma tu zbyt wielu rzeczy, które można popchać i ciągnąć. Chyba nie mówisz poważnie, że chciałeś zagrać w Sokoban w magazynie. Nic dziwnego, że wydawała się tak podekscytowana przyjściem tutaj.
ねえねえ。
Hej Hajime, jesteś dobry w grach logicznych? Nie wiem, widzowie muszą zdecydować. Nie jestem taki dobry w używaniu mózgu.
そうかな。
Hm, naprawdę? Może nie lubisz ich, bo nie grałeś w zbyt dużo?
あのね。
Wiesz, jak prawidłowo teoretyzować i potrafisz spokojnie zarządzać, gdy jest to ważne. Myślę, że byłbyś dobry w gry logiczne, gdybyś jeszcze trochę w nie pograł. He? Naprawdę tak o mnie myślisz? To trochę się zawstydziłem.
ほら。
Na przykład kostki Rubika i puzzle to też gry logiczne. O tak, pamiętam, że składałem wiele puzli, gdy byłem mały.
ほらね。
Czyli już znasz tę sztuczkę, prawda? Sztuczką do składania puzli jest... E, układanie od y, zewnątrz. No, że najpierw tak, a później wszystko coś w środku, nie? Chodzi o składanie od zewnątrz, co nie? Zgadza się, najpierw oddzielamy krawędzie, potem segregujesz kawałki według kolorów, składanie jest wtedy dużo prostsze. Rozumiem, nagle mam ochotę na złożenie puzli. Dawno, kurde, ja też. Ja to, kurde, w dzieciństwie składałem dużo, dużo puzli. No.
えっと。
Um, to mi przypomina, mój ojciec zawsze programował gry logiczne. Miałem kiedyś takie z Gwiezdnych Wojen, takie naprawdę spoko. Twój ojciec to cyfrowy harcerz atakujący daltonistów? Nie, jest programistą. Podobno był całkiem męski, gdy skupiał się przed laptopem, ale słyszałem, że nie mógł rozwiązać zagadki, którą stworzył i to go naprawdę przygnębiło.
うーん。
Ale ponieważ nie znosił przegrywać, postanowił napisać osobny program, a potem kazał programowi robić takie rzeczy jak atak Brute Force. Bruce Lee? A to nie był mistrz sztuk walki?
えっと。
Um, to sposób na przymusowe znalezienie rozwiązania. Nie martw się jednak, to normalne, że nie wiesz. Nie bardzo rozumiem, ale wygląda na to, że Chiaki też wie coś o programowaniu. Ale co ważniejsze, dlaczego wszystko, co mówi o swoim ojcu, brzmi jak pogłoska? Czy to oznacza, że sama tego nie widziała?
ねえねえ。
Tak, masz rację. Um, he? Szybko ruszyłem się tak, aby złapać upadającą Chiaki. Wszystko w porządku? Mm, dlaczego upadasz?
あ、ありがとう。
Jak zawstydzające. Nigdy wcześniej się nie przewróciłam. Mówiąc to, odsunęła się od mojej klatki piersiowej. Moje serce strasznie głośno bije. Oczywiście, że tak jest, to, to serce. Trochę mnie to zaskoczyło. Jesteś dosyć twardy, Hajime. E, e, to... W przeciwieństwie do mnie, twoja klatka piersiowa i ręce są dobrze zbudowane. Definitywnie jesteś chłopakiem. Było oczywiście, że to miała na myśli. Tak, to było oczywiste. Cieszę się, że mnie złapałeś. To znaczy, że będę bezpieczna w razie nagłych wypadków.
ねえ、
Nawet jeśli nagle zrobię się senna, nic mi nie będzie. Możesz mnie nieść. Um, hej, hej, nie zasypiaj tu. Um, profil ucznia, okej, mamy, moi drodzy, w takim wypadku kolejny fragmencik nadziei. Dobra, robię się senna, więc chodźmy gdzieś, gdzie jest dobry przepływ powietrza.
ねえ ね
Tak, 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 tak. I gdzie poszliśmy? Do parku, okej. Czyli tam, gdzie byliśmy. <laughs> Wygląda na to, to... Dobra, zbliżyliśmy się do siebie fajnie. I teraz dostaniesz zabawkę składającą się z dwóch kulek wiązanych sznurkiem. Bawisz się nim, kołysząc kulkami. Dobra, masz. Masz.
え。
Ciesz się.
あのね。
Mogę to mieć? Dziękuję. No chyba jest zadowolona.
うん。
Nie sądzę, że możesz podnieść flagę za pomocą tego. To chyba niedobrze, nie?
えっと。
Jest miejsce, gdzie chciałabym pójść z tobą dzisiaj. Czy to będzie okej? Tak, oczywiście, każde miejsce mi pasuje. Pierwszy raz Chiaki sama wybrała miejsce, moje serce zaczyna przyspieszać. A nie wybrała go poprzednio z magazynem? Dobra, idziemy na plażę. Rozgląda się z jakiegoś powodu. Hej, dlaczego na, tak nagle wybrałaś plażę? Chciałaś popływać czy coś?
うん。
W tego typu grach zazwyczaj nałożyłbyś na moje plecy krem przeciwsłoneczny, racja? A potem dotknął mnie w dziwnym miejscu, a ja bym na ciebie nakrzyczała. Standardowy scenariusz.
あれれ？
Co ona gada? Co mi przypomina? Jak myślisz, gdzie rośnie legendarne drzewo? W jakiej grze teraz gada?
あのね。
Dam ci trzy wybory na to, co będziemy teraz robić. Wybierz odpowiedź z następujących. Czy to jej nowa gra, czy coś w tym stylu? Co do ciula? Otworzyłem kartki papieru, które dała mi Chiaki. Naprawdę muszę coś z tego wybrać? Jak tropikalna wyspa, celebrujcie w oceanie, przytul Chiaki? A... Nie wiem. Przytulmy Chiaki, więc ja przytulam Chiaki. Żartowałem. E, naprawdę? Cieszę się, że tylko to przypał. Gdybyś zrobił coś tak brutalnego, to byłoby to bardzo złe. No dobrze, dobrze, przepraszam. Em, nie no, celebrujcie w oceanie? Nawet nie wiem, co to oznacza, więc nie powinieneś był płynąć tą łodzią w pierwszej kolejności. Dlaczego ten wybór jest w ogóle możliwy? Naprawdę muszę coś... Dobra, jak tropikalna wyspa? Co to w ogóle oznacza właśnie, o co chodzi? Em, też nie wiem do końca, ale to pewnie coś w tym stylu. Nagle Chiaki zaczęła biegać. Złap mnie, jeśli potrafisz. Co, co, co się tu dzieje? Biegła dalej przez plażę. Nie miałem wyboru, więc zacząłem za nią gonić. Po krótkiej gonitwie byliśmy strasznie zmęczeni, dlatego usiedliśmy na plaży. Chiaki, co my do cholery robimy? Chciałem nauczyć się grać w gatunek, w którym jestem kiepska. Kiepska? No teraz pamiętam, jakiś czas temu wspomniałeś, że są gry, w których nie jesteś dobra. Podobno mój ojciec też nie był w nie dobry. Cóż, to jest trudniejsze niż Dark Souls. O Boże. Wyobrażacie sobie, jak ja bym zaczął, nie wiem, grać na którymś live w jakieś Souls-like'i?
Nie wiem, ja przy Dark Soulsach, Dark Soulsach zawsze wymiękałem i to bardzo szybciutko.
ふーん。
Um, rozumiem, więc takie to odczucie. Jakie uczucie?
ねえねえ。
Przed chwilą to była randka, prawda? Wydaje mi się, że randki zazwyczaj wyglądają trochę inaczej, ale rozumiem, o co chodziło Chiaki, gdy mówiła, że nie jest dobra w tym gatunku gier. Pewnie ma na myśli symulatory randkowania. Po spędzeniu czasu z tobą zdałam sobie z czegoś sprawę. Dalej jest masa rzeczy, których nadal nie rozumiem. Na przykład wiem, jak powstają dzieci, a nie za bardzo wiem, jak się w kimś zakochać. Tego typu rzeczy. Dlaczego podałaś to jako przykład? Bo nie jest człowiekiem. W sensie... Pewnie chodzi o to, że nie czai tego wszystkiego, co się kryje za emocjami i tak dalej, nie? Coś się stało? Twoja twarz jest cała czerwona, Hajime. Nie, nic się nie stało. Tak jak myślałam, dalej jest masa rzeczy, o których nie wiem zupełnie nic. Chcę dowiedzieć się dużo więcej, ponieważ wtedy będę w stanie zrozumieć o wiele więcej. Chyba.
あのね。
Więc czy możesz mnie dalej uczyć, Hajime? Jasne, oczywiście. Ale żeby to kontynuować, musimy szybko się wydostać z tej wyspy.
忘れない でね。
Nigdy o mnie nie zapomnij, dobrze?
私のこと。
Nawet jak już stąd wyjdziesz.
ここを出ても、ずっと。
Już mamy tutaj pewność, że ona... W sensie ona wiedziała, że ona stąd nie wyjdzie, nie? Znaczy, no to było oczywiste, ale... Jestem ciekaw, w którym momencie w grze, jakbyśmy cały czas z nią spędzali czas, w którym momencie by to powiedziała? W sensie, który byłby to rozdział? He? Dlaczego Chiaki powiedziałaby coś takiego? Ale nie da się zaprzeczyć, że czuję silną więź między mną a Chiaki. Definitywnie się stąd wydostanie. Zabiorę Chiaki w najróżniejsze miejsca na ziemi. No chyba coś nie pykło. Dobra, mamy... Okej, ostatni fragment nadziei. I mamy profil ucznia z... Odblokowałeś umiejętność... Okej. Dlaczego gacie? Zdobyłeś bieliznę Chiaki. Dlaczego kurwa zdobyłem jej bieliznę? Hajime, czy chcesz nam o czymś powiedzieć?